Teraz mały książę wyrusza swoją podróż na planety. Każda z planet będzie miała swoich mieszkańców, którzy będą symbolami pewnych ludzkich postaw, najczęściej dorosłych. Planetą numer 1, chociaż ona właściwie nazywa się asteroida 325, ale to nieważne, będzie planeta króla. Król. Symbol i archetyp władzy. Król, dla którego wszyscy ludzie są poddanymi. I tu znów chciałbym was przestrzec przed zbyt takim prostym patrzeniem na króla, bo on mimo wszystko nie jest jednak taki głupiutki. No może i ma przerośnięte ego, może ich traktuje małego księcia jak poddanego. Dziwne jest to i śmieszne, że nie ma kim tak naprawdę władać oprócz starego szczura. Proponuje małemu księciu posadę, ma być ministrem, później może być prokuratorem, może być tym, może być sędzią. Mówi król, możesz być sędzią i codziennie skazywać tego szczura na śmierć, a później go ułaskawiać. To świadczy o tym, że ten król też ma w pewien sposób dobre serce. Ale co istotne, mówi król, aforyzm, sentencja, czyli taka złota myśl, coś zgrabna, jakaś myśl orzekająca o świecie, mówi: gdybym rozkazał generałowi latać z kwiatka na kwiatek jak motyl, albo napisać tragedię, albo zmienić się w morskiego ptaka i gdyby generał nie wykonał otrzymanego rozkazu, czyja byłaby to wina? Jego czy moja? Najjaśniejszego pana, powiedział zdecydowanym tonem mały książę. Właśnie. Od każdego trzeba wymagać tego, co może dać, kontynuował król. Autorytet opiera się na rozsądku. Jeżeli rozkażesz swojemu ludowi, żeby się rzucił do morza, zorganizuje rewolucję. Mam prawo wymagać posłuszeństwa, bo moje rozkazy są rozsądne. I to akurat świadczy o takim down to the ground, bym powiedział, o takim uziemieniu króla, że on jednak rozumie, że nie ma władzy absolutnej, też nie chce jej mieć, bo wtedy okazałoby się, że jej nie ma, że nie może wywołać na pstryknięcie zachodu słońca. Być może król jest mądrzejszy od wielu współczesnych ludzi, celebrytów, od miliarderów, którym wydaje się, że mogą wszystko, ale że mogą sprawić, że ziemia zacznie kręcić się w drugą stronę. Ale ten król rozumie, że autorytet opiera się na rozsądku i że można wymagać od ludzi tylko tego, do czego zostali stworzeni, tylko tego, co leży w zakresie ich możliwości. Druga planeta zamieszkała jest przez pyszałka. No tutaj nie ma co dużo mówić, chyba z pyszałkami spotykamy się codziennie. Czasem sami się nimi stajemy przez chwilę. Chcemy, żeby nam przyklaskiwano. Pyszałek wszędzie widzi adoratorów i kiedy widzi małego księcia, mówi: och, mój adorator przyszedł. Dzisiaj ktoś by powiedział mój follower, mój fan, mój entuzjasta, mój subskrybent, etc. Więc pyszałek chce, żeby mu klaskano, żeby go chwalono i to jest chyba coś, co dotyka nas na Instagramie. Każdy chce, żeby dać mu troszkę tych braw, chociaż na chwilę zaistnieć. To może komentuje nas dzisiaj. Żyjemy na planecie pyszałków. Czy żyjemy na planecie pyszałków? Postaw tezę. Kolejną planetą jest planeta pijaka. Tutaj mamy słynny tekst. Piję, odpowiedział pijak z posępną miną. Dlaczego pijesz? Spytał mały książę. Żeby zapomnieć, odpowiedział pijak. Żeby zapomnieć o czym? Dopytywał się mały książę, któremu już go było żal. Żeby zapomnieć, że się wstydzę, wyznał pijak, spuszczając głowę. Wstydzisz się czego? Wstydzę się, że piję, dopowiedział pijak i ostatecznie zapadł w milczenie. Mały książę bezradny odjechał. Dorośli są zdecydowanie bardzo, bardzo dziwni. Więc tutaj mamy symbol człowieka uwikłanego w nałóg, człowieka, który chcąc zapomnieć o swoim nałogu, pogrąża się coraz bardziej w zapomnieniu, oddaleniu od samego siebie. Czwarta planeta była planetą bankiera. Tu bankier liczy te żółte punkciki na niebie. Gwiazdy. No tak, te żółte punkty. Są twoje? Tak, wszystkie są moje. A w jaki sposób? No, spisałem je tutaj w zeszycie, więc należą do mnie, mówi bankier. Bankier będzie więc osobą, która nie korzysta z tych dóbr, które rzekomo posiada. Będzie tym tylko kto koncentruje się na gromadzeniu, ale nie wykorzystuje posiadanego majątku. Wreszcie na czymś abstrakcyjnym. A najbogatsi ludzie na świecie naprawdę nie wiedzą, ile mają pieniędzy. Nigdy nie będą w stanie ich wykorzystać. I dla miliarderów, dla niech będzie Billa Gatesa czy Jeffa Bezosa, te pieniądze są naprawdę jak te gwiazdki na niebie, bo ani z nich nigdy nie skorzystają, nigdy ich nie zobaczą. Są to jakieś abstrakcyjne punkty, ale bankierowi wydaje się, że robi bardzo ważną rzecz, bardzo ważną rzecz. On nie ma czasu, on robi bardzo ważną rzecz. On liczy te punkty.
Kolejną planetą jest planeta latarnika. Nie tego Sienkiewiczowskiego, tylko takiego ulicznego latarnika. W Warszawie na ulicy Agrykoli mamy jeszcze gazowe latarnie. Być może w Twoim mieście także takie się znajdują. Sprawdź. Dawniej latarnie zapalał latarnik. One wypuszczały gaz, trzeba było włożyć taką zapalarkę rozwiniętą i te latarnie gasić i zapalać ręcznie każdą. O tym też mówiliśmy przy okazji kamieni na szaniec. To tu na placu Unii Lubelskiej Rudy razem z kolegami pogasili latarnię ręcznie po to, żeby Rudy mógł wymalować kotwicę na pomniku lotnika. I ten nasz latarnik nie jest zbyt bystry. Co to znaczy zasady? Żeby gasić latarnię. Dobry wieczór, zapalił latarnię. Ale dlaczego z powrotem ją zapaliłeś? Takie są zasady, odparł latarnik. Nie rozumiem. Nie ma tu nic do zrozumienia. Zasady to zasady. Dzień dobry. I zgasił latarnię. A później żali się. Mam okropny zawód. Dawniej wszystko odbywało się w granicach rozsądku, a teraz muszę gasić i zapalać. Dzień dobry, dobranoc, dzień dobry, dobranoc, dzień dobry, dobranoc. No nie możesz odpocząć? Pyta mały książę. No nie, bo takie są zasady. Muszę gasić i zapalać, gasić i zapalać. Tylko nie widzi, że sam jest na tej planecie, nie widzi, że jego praca nikomu nie służy, że ktoś, kto ustalił te zasady, jego już dawno nie ma. Nie sprawuje nad nim żadnej kontroli. Ale latarnik wykonuje tę pracę pomimo ogromnego zmęczenia, pomimo bezsensu swojego czynu i tego, że nikomu to absolutnie nie służy. To symbolizuje albo jest alegorią ludzi, którzy wykonują swoją pracę bezrefleksyjnie. Takich, którzy bezmyślnie poddają się regułom i będą je wykonywać aż do końca. Nigdy taka postawa bezrefleksyjna nie jest dobra, bo dzięki takim ludziom, którzy nie zadają pytań, możliwe są wojny, możliwe są różnego rodzaju ekstremizmy i tragedie na świecie. Bo jeżeli nie zadajesz pytań, tylko robisz to, co ci kazano, no to w pewnych wypadkach może to doprowadzić do wielkiej zagłady. Dlatego pytajmy o sens i starajmy się go odnaleźć. Z otwartym sercem i umysłem o sens tego, co robimy. Jak to nam służy, czy to służy komuś innemu, co nam to przynosi i co to przynosi innym. Czy jakiś pożytek, czy może szkodę. Praca latarnika jest zupełnie jałowa. Wreszcie planeta geografa. Geografa, który też siedzi przy Wielkiej Księdze i wykonuje bardzo ważną pracę. O, przyszedł podróżnik, mówi do małego księcia. Jak to podróżnik? No, teraz będziesz mógł mi opowiedzieć, jak wyglądają inne planety. Ja to wszystko spiszę, zanotuję. Jestem kartografem. Opowiesz mi, jak to wygląda. A mały książę pyta go, no dobra, a ty byłeś chociaż na tej swojej planecie? A nie, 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 na swojej nie byłem. Ja jestem kartografem, jestem geografem, jestem bardzo poważnym człowiekiem, bardzo poważnym człowiekiem. Ja nie mam czasu, żeby chodzić, ja muszę tutaj za wszystko, wszystko zanotować.
Absurd. Człowiek, który zajmuje się tworzeniem map, sam nigdy nie zdobył się na podróż. Będą to ludzie, którzy nie są ciekawi świata, albo też tacy, którzy swoje informacje życiowe biorą wyłącznie z książek. Mówi się, czytaj książki. W pełni się z tym zgadzam. Nie było dnia pewnie w moim życiu, odkąd skończyłem 10. rok życia, kiedy nie przeczytałbym choć codziennie kawałka książki, poza medytacjami czy poza sytuacjami, kiedy byłem w bardzo odległej podróży w górach czy na morzu. Ale nie możemy czerpać naszej wiedzy życiowej wyłącznie z książek albo dzisiaj z internetu. Obejrzenie relacji na Instagramie z Bahamów albo z Hawajów nie sprawi, że jesteś na Bahamach. W jakiś sposób zaspokaja to naszą ciekawość świata i mówi, a dobra, tak to wygląda, w Ameryce jest tak, wiem, widziałem na Joe Monster, a w Afryce to jest tak, a w Chinach jest tak, a byłeś tam? Nie, nie, ale widziałem na filmikach. Czy nie przypominamy geografa w takich momentach, kiedy zamiast doświadczać życia i wyruszyć w tę podróż faktycznie, opieramy się na książkach. Dzisiaj na elektronicznych książkach, ale what's the difference? Więc geograf także siedzi w absurdzie i nie decyduje się na podróż. Mały książę opuszcza go także ze stałą konstatacją, że dorośli są naprawdę dziwni. Planeta siódma, ta nasza, największa, Ziemia. Tu szereg postaci, ale chciałbym już skoncentrować się na jednej z nich, mianowicie na lisie. Ciekawe, że lis w powieści alegorycznej Antoine de Saint-Exupéry'ego nie jest symbolem, tak jak zwykle, chytrusa, cwaniaka, kogoś mandrującego, oszukującego. Jest po prostu symbolem przyjaźni albo alegorią przyjaźni. I to jest spoko. To jest jakby przełamanie takiej bajkowej konwencji, jak w bajkach Ignacego Krasickiego, gdzie wilki są zawsze złe i agresywne. Liszki, bo takie Krasicki nazywa, właśnie takie cichociemne. Niedźwiedzie to będą prymitywne imbecyle, a lwy oczywiście królowie zwierząt też tacy tyrani. Lis jest symbolem i alegorią przyjaciela. I mówi w ten sposób. Ludzie mają strzelby i polują. To bardzo przykre. Hodują również kury i tylko to jest w nich interesujące. Czy szukasz kur?
Więc okej, może lis ma coś jednak z lisa, ale to jest też w tym taki subtelny, subtelny humor. Nie, szukam przyjaciół, mówi mały książę. To rzecz, o której niestety zapomniano, powiedział lis. To znaczy stworzyć więzi. Stworzyć więzi? Naturalnie, powiedział lis. Na razie jesteś tylko dla mnie chłopcem, podobnym do 100 000 innych chłopców i wcale cię nie potrzebuję. Ty też mnie nie potrzebujesz. Jestem dla ciebie tylko lisem, podobnym do 100 000 innych lisów. Jeżeli jednak mnie oswoisz, będziemy sobie wzajemnie potrzebni. Będziesz dla mnie jedyny na świecie i ja będę dla ciebie jedyny na świecie. To właśnie jak bardzo filozoficzna jest ta książka. Właściwie tutaj naprawdę każde słowo ma w sobie jeden lub więcej sensów. <clears throat> Nazywam ją powieścią alegoryczną. Tak jak Jezus opowiadał swoje przypowieści w Biblii, jeżeli ich nie znasz, bo mówisz, nie chodzę na religię, no to nie musisz chodzić na religię, żeby znać Biblię, książkę, która ufundowała całą cywilizację europejską i chrześcijańską, w której żyjesz. Jezus opowiadał przypowieści prostym ludziom i na tym pierwszym poziomie ich zetknięcia były dla nich zrozumiałe. Przykładowo przypowieść o siewcach. Kiedy siewcy wyszli siać zboża, jeden rzucił ziarna na kamienie, drugi rzucił na jakąś między ciernie, trzeci rzucił na żyzną glebę. Które z tych ziaren wyrosło? Oczywiście to ostatnie. No i ktoś mówi, wow, niezła historia, stary. Wiecie, nie było wtedy YouTube'a ani Instagrama, więc ludzie cieszyli się każdą historią. Ale na tym głębszym poziomie te ziarna moglibyśmy rozumieć jako talenty, jako starania, które inwestujemy. I jeżeli damy swój talent albo swoją energię, swoją siłę w jakieś nieprzychylne, beznadziejne miejsce, to nic z tego nie wyrośnie. Musimy zadbać też o to środowisko, w którym działamy i w którym tworzymy, w którym coś zasiewamy, żeby to wydało swój plon. I teraz jeszcze głębiej. Oczywiście to mogą być ziarna religijne, to może być odpowiednia atmosfera kościoła, jeżeli chcielibyśmy to interpretować tak kościelnie. A jeżeli chcesz o tym myśleć w kategoriach swojej kariery na YouTubie, no to możesz pomyśleć, że lepiej swoje filmy, niech to będą te ziarna, wstawiać w jakieś miejsca, w których one będą miały ten przychylny grunt, może na odpowiednie grupy, może dla swojej grupy docelowej, która interesuje się grami, sztuką lub czymkolwiek innym. Jak chcesz to rozumieć, zostawiam to tobie, ale właśnie na tym polega alegoria, że ten pierwszy jej poziom jest dosłowny. Wszystko co głębiej, to już kwestia twojej interpretacji. A więc Powracając do lisa. Dla dziecka, które ma 5-10 lat, jest to fajna historia o lisie i chłopcu. Ale dla nas może być już czymś więcej. Zobaczcie, mijacie codziennie na ulicy setki, może tysiące osób, a może 5. Ci ludzie, może nawet wasi rówieśnicy, są początkowo dla was obcy. To tak jak zaraz pójdziecie do nowej szkoły, do szkoły średniej i początkowo będzie ona pełna takich chłopców i takich dziewczynek i takich lisów, które nic dla was nie znaczą. Ale jestem przekonany, że w tej szkole znajdziecie nowych przyjaciół i to właśnie oni staną się tymi waszymi lisami. Choć byli obcy, naprawdę gdybyście nie poszli do tej szkoły, to nigdy być może byście się nie poznali, ale teraz tworzycie więź. I jak tworzyć więzi według lisa? Lis mówi tak. Moje życie jest monotonne. Poluję na kury, a ludzie polują na mnie. Wszystkie kury są do siebie podobne i wszyscy ludzie są do siebie podobni. Trochę się więc nudzę. Jeżeli jednak mnie oswoisz, moje życie będzie jakby opromienione słońcem. Stukot twoich kroków będzie dla mnie brzmiał inaczej od wszystkich innych. Te inne wpędzają mnie pod ziemię. Twoje będą wywabiać mnie z jamy jak muzyka. Poza tym spójrz. Widzisz tam pole pszenicy? Nie jadam chleba. Pszenica jest mi niepotrzebna. Pszeniczne pola z niczym mi się nie kojarzą. I to jest smutne. Ale ty masz złote włosy. Kiedy mnie oswoisz, będzie cudownie. Pszenica jest złocista i będzie mi ciebie przypominać. Pokocham szum wiatru w zbożu. Lis zamilkł i spojrzał przeciągle na małego księcia. Miałem kiedyś kota. Początkowo byłem dla niego na pewno tym obcym, dziwnym, złym człowiekiem, przed którym pierzchał tylko na sam widok. Siedząc w rogu pokoju przez tydzień, tylko wybiegała do kuwety, wracała, jadła i stopniowo zaczęła się oswajać. Kiedy wychodziłem, puszczałem jej swoje podcasty, żeby słuchała mojego głosu. Kiedy przychodziłem, to już zerkała ciekawiej. Takim przełomem absolutnym było podanie jej kurczaka na dłoni, zjadła z tej dłoni. Puszczałem jej Tiger Kinga. Wiecie, oglądaliśmy sobie razem Króla Lwa. I tak stopniowo, stopniowo po miesiącu przyszła do mnie w końcu. A z czasem ta więź zaczęła się pogłębiać do tego stopnia, że już leżała mi na głowie i nie miała z tym żadnego problemu. Więc tak jak zwierzęta są oswajane, <clears throat> taki ludzie, taki my zaczynamy czuć się swobodniej w dłuższych relacjach, jeżeli są one oparte na szacunku i zaufaniu, a ta na tym się opiera. Dodaje też lis coś współczesnego, co jest, wydaje mi się, istotne, dzisiaj modne, czyli rytuał. Co to jest rytuał, pyta mały książę. To również jest coś, co niestety popadło w zapomnienie. Coś, co sprawia, że dany dzień różni się od innych dni, a godzina od innych godzin. Na przykład wśród moich myśliwych istnieje pewien rytuał. W czwartki idą potańczyć i z dziewczętami z wioski. No i czwartek to cudowny dzień. Wypuszczam się wtedy na spacer aż po winnicę. Gdyby myśliwi szli na potańcówkę byle kiedy, każdy dzień byłby podobny do innych, a ja w ogóle nie miałbym wakacji.
I to jest coś, czego ja osobiście się uczę. Wprowadzania rytuałów do swojego życia, takich wyjątkowych dni czy wyjątkowych godzin, porannych, wieczornych, kiedy robię coś szczególnego. Na przykład medytuję, uprawiam sport, albo staram się wyciszyć, albo spędzić czas z ludźmi. Co jest twoim rytuałem? Czy masz pomysł na swoje rytuały? Podziel się. To naprawdę jest coś, co trochę stabilizuje nasze życie. Wreszcie dochodzi do momentu pożegnania z lisem i tutaj mówi on mu ważną rzecz w kwestii róży, bo ciągle ta róża tam z tyłu głowy przecież jest. Lis mówi tak. Czas, który poświęciłeś swojej róży, czyni ją tak ważną. Czas, który poświęciłem mojej róży. Mnemotechnikuje mały książę. Ludzie zapomnieli o tej prawdzie, ale tobie nie wolno o niej zapomnieć. Na zawsze bierzesz odpowiedzialność za to, co oswoiłeś. Jesteś odpowiedzialny za swoją różę. Jestem odpowiedzialny za moją różę. Powtórzy mały książę, żeby zapamiętać. Wcześniej był jeszcze w ogrodzie róż i tu mówi im, no fajnie, tak? Ale jesteście piękne, lecz puste. Jakby wam nie poświęciłem tego czasu, z wami nic mnie nie łączy. Nie o was dbałem, nie was chroniłem przed tygrysami, nie was chroniłem przed przyciągami. No jesteście, bo jesteście, ale to ta moja róża na planecie jest tą wyjątkową, bo w nią zainwestowałem czas, energię, bo mnie łączy z nią coś wyjątkowego, nawet jeżeli trudnego, to wyjątkowego. A te róże nieoswojone, naura. Mały książę spotyka jeszcze kilku bohaterów na planecie Ziemia. Ja chciałbym jeszcze skoncentrować się już na końcu na wężu, bo ten wąż oferuje małemu księciu cudowną recepturę na przeniesienie się na jego planetę. Umawia się ze żmiją, bowiem mija dokładnie rok, odkąd wylądował na planecie i teraz żmija mówi mu, że no stary, ja mam taki sposób, że przeniesiesz się na swoją planetę. Kiedy wybija godzina, żmija jak błyskawica wyskakuje, kąsa małego księcia, a ten pada. I tyle. Tyle wiemy z książki. Narrator mówi nam, wyobrażam sobie, że mały książę wrócił z kluczem żurawi na swoją planetę. Ale on tylko sobie to wyobraża. Ja chciałem pozostawić to zakończenie otwartym. Czy mały książę wrócił na swoją planetę? Czy może żmija oszukała go? A może wydarzyło się jeszcze coś innego? Tego nie wiemy. I to pozwala nam zostawić tę historię w pewnym zawieszeniu. I bardzo dobrze.
Kiedy bowiem określamy, że nasza droga dobiegła końca. Teraz chciałbym, abyś razem ze mną rozwiązał kilka kreatywnych ćwiczeń, które są związane z Małym Księciem. Przygotowałem je specjalnie dla Ciebie. Zgłębmy jeszcze tę lekturę, omówmy symbole, motywy oraz wcielmy się w jedną z postaci z Małego Księcia i napiszmy może list, może ogłoszenie, a może zaproszenie na randkę w imieniu jednej z postaci. Przejdźmy do ćwiczeń.